Cześć! Zaczęłaś bawić się w lukrowanie, ale wylanie gładkiej, równej powierzchni na ciasteczku jest dla Ciebie nie lada wyczynem? Ciężko Ci jeszcze opanować, aby Twoja ręka zrobiła prostą, równą kreskę dookoła, a także lukier, który wylejesz, aby zachował gładką i równą powierzchnię? Nazywam się Beata, prowadzę Słodki Decor i pokażę Ci dzisiaj, jak w taki najłatwiejszy sposób wylać sobie równą powierzchnię ciasteczka, abyś mogła przygotować jakąś dekorację na lukrze. Zapraszam Cię do oglądania. Żeby wylać ładną, równą powierzchnię, potrzebujemy kilku elementów. Przede wszystkim ciasteczka, potrzebujemy lukru do wylewania, potrzebujemy lukru o gęstości do konturowania, potrzebujesz szpikulca bądź wykałaczki, no i nożyczek do tego, aby wyciąć dziurkę w woreczku. Zaczynając lukrowanie, najlepiej przygotować sobie wszystko wcześniej. I ja wyróżniam takie cztery podstawowe elementy łatwego, prostego i pozwalającego szybko dojść do wprawy wylewania równej powierzchni. Pierwsze to oczywiście bardzo ważna rzecz, równe ciastko. Ciastko, które ma równą, gładką powierzchnię. Ja, jak widzisz, lukruję na ciasteczku, który wypiekam na specjalnej macie, macie perforowanej, e, która pozwala mi zachować równy kształt, e, robi taką fajną krateczkę, ale lukier to zakrywa. Ten spód jest idealnie prosty i super nadaje się do wylewania. Poza tym ciasteczko z drugiej strony również jest równe, dlatego że zastosowałam tu odpowiedni przepis, czyli odpowiednie proporcje, które pozwolą mi na to, aby moje ciastko było równe. I to jest taka pierwsza podstawa. Jak jest równe ciastko, to ta, jest szansa, że ta Twoja powierzchnia wylana na ciasteczku będzie naprawdę równiuteńka. Kolejną rzeczą jest dobra gęstość. Co to znaczy dobra gęstość? Nie każdą gęstością zrobisz poszczególne elementy z lukru. I jeśli chodzi o wylewanie ciastka, ta gęstość musi być dosyć rzadka. Tutaj zobacz, nawet widać na woreczku, że ten lukier jest dosyć rzadki. Pozwala mu się to rozkładać równomiernie. Zaraz podczas wylewania będę Ci pokazywać, będziesz widziała, jak ten lukier samoczynnie się rozkłada. Jeżeli ta gęstość będzie za gęsta, no to lukier nie będzie miał możliwości tego, żeby rozlał się idealnie, tylko będą powstawały takie górki i pagórki, tak by to można było nazwać. W jednym miejscu będzie głębiej, w drugim będzie wyżej, no nie będzie to równa powierzchnia i później dekoracje bądź malowanie, które będziesz chciała zastosować na takim pierniku, no niestety nie będzie możliwa. Kolejnym, kolejną gęstością, którą będziemy potrzebować, a zarazem kolejnym punktem, który jest, e, uważam, bardzo ważny, to jest kontur. Kontur, czyli obrys całego ciastka.
Przygotowany gęściejszym, dużo gęściejszym lukrem niż lukier do wylewania, więc to nie może być ta sama, ta sama gęstość. Po co nam ten kontur? Ten kontur pozwala Ci na to, że lukier nie będzie Ci spływał z ciastka. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi, dopiero zaczynasz, to są Twoje pierwsze kontakty z lukrem. To na pewno nie raz Ci się zdarzyło, że chciałaś wylać równą powierzchnię ciastka, wy, ładnie wylałaś, a za moment po kilku sekundach, a czasem po kilku minutach nagle okazało się, że Twój lukier po prostu spływa Ci z ciastka. Nie jest ta, ten, te lukrowanie równe, czyli nie zachowuje kształtu tak jak tu, dlatego celowo wybrałam głowę w kształcie myszki Miki, tylko po prostu spływa nam po, spoza ciastko albo rozlewa się i robią się takie fale. Dlatego potrzebny jest nam kontur, on musi być gęściejszym lukrem przygotowany, dlatego żebyś mogła zaraz po chwili lukrować całe ciastko. I kolejny punkt, czwarty, który uważam, że jest naprawdę bardzo ważny w tym wylewaniu, to system wylewania. Ja Ci pokażę mój system, jakim wylewam i który stosuję na kursach i naprawdę kursantki są zadowolone, dobrze się z tym pracuje i nie wymaga on nie wiadomo ilu zabiegów później, żeby ten lukier rozciągnąć, wyprostować, żeby spowodować, żeby dociągnął się do konturów. Zatem zaczynamy. W pierwszej kolejności zaczniemy od przycięcia sobie dziurki. W woreczku do konturowania robimy tą dziurkę naprawdę niewielką. Wycinamy sobie zawsze mniejszą i po prostu wyciskając lukier sprawdzamy. To jest dosyć cienki, dosyć cienki kontur. Zobacz, jest naprawdę bardzo cieniutki, więc nie polecam takich cienkich robić. Zdecydowanie troszeczkę grubszy, żeby jednak ta powierzchnia wylania lukru będzie troszeczkę grubsza i ten kontur musi ten lukier zatrzymać. I teraz wyciskam, o, i tu już jest o wiele, o wiele lepszy, zobacz. Widać, jest o wiele grubszy i taki kontur może być. Nie może być po prostu za cienki. I pierwsze co, zaczniemy od przygotowania sobie konturu. Dziurkę mamy wyciętą. Łapiemy woreczek, tak żeby naciskać z góry, nie z boku i zaczynamy. Pomału musimy po obwodzie przeciągnąć prostą linię. Możesz sobie robić to kawałkami i potem je tutaj łączyć. Jeżeli masz proste ciastko, to od rogu do rogu Będzie Ci po prostu łatwiej. Staramy się wyciskać, jeśli chcemy, żeby całe ciastko było pokryte lukrem, to staramy się wyciskać na samym końcu ciasteczka ten kontur. Ale jeżeli masz na przykład serduszko, masz prostokąt albo jakąś plakietkę, gdzie chcesz później jeszcze na boku zrobić jakiś wzór, jakąś ozdobę, no to wtedy mniej więcej zostawiasz sobie trzy, cztery, pięć milimetrów. Wszystko zależy od wielkości ciastka i wielkości wzoru, jaki masz zaplanowany, żeby po konturze, przy konturze później sobie zrobić. A więc zaczynamy. Ciśniemy od góry i ciągniemy dookoła. Możesz zacząć tak, że zaczynasz w środku ciasteczka. Ja trzymam zawsze wyżej, nie ciągnę po samym ciastku, tylko trzymam wyżej, dlatego że to mi pozwala jeszcze tym lukrem manewrować. Jeżeli bym ciągła po samym ciastku, no to często każde drżenie mojej ręki pokazuje się na ciastku. Zobacz, tu ciągłam w powietrzu, jest idealna kreska, a tutaj ciągłam e, po brzegu, czyli dotykając, e, dotykając końcem tubki e, i widać wszystkie nierówności. Oczywiście to, jak Ty będziesz robić, to zależy od Ciebie, co dla Ciebie będzie wygodniejsze. Ja preferuję taki sposób, dlatego że po prostu go wypracowałam sobie i on mi lepiej odpowiada. I uważam też o wiele łatwiejszy, dlatego że czasami jak są te zakręty różne, możemy sobie tym lukrem manewrować. Jeżeli skończyłam w którymś miejscu albo mi się urwało, to zaczynam bliżej i dopiero tutaj łączę i ciągnę dalej. I teraz tak, możemy sobie tutaj zakończyć. I teraz zaczniemy tu, a mogliśmy wykręcić po prostu tutaj, wykręcimy sobie, a tutaj zaczynamy i ciągniemy dalej. Delikatnie, powoli. Na początku na pewno ręka będzie Ci drżała, jeżeli y, zaczynasz. I tu zobacz teraz, skręcam sobie i prowadzę dalej. Być może trochę ręka zakrywa, ale nie da się inaczej tego pokazać. I tutaj znowu zakończę dalej i przeciągam sobie na wprost. Jeżeli gdzieś coś wyjdzie krzywo i mi się nie spodoba, to po prostu zaciągam do środka, bo to i tak będzie zalukrowane i nie będzie widać. I poprawiam jeszcze raz.
I mamy przygotowany kontur. I teraz potrzebujemy wyciąć sobie dziurkę w lukrze do wylewania. Przede wszystkim zanim zaczniemy, to trzeba zobaczyć, czy nie ma tutaj pęcherzyków powietrza, czy nie pokazują się. Jeżeli tak, no to trzeba pognieść troszeczkę ten worek, żeby wszystko wyszło do góry. Na moim blogu i ym, również tutaj na YouTubie znajdziesz filmiki, gdzie pokazuję, jak pozbyć się tych pęcherzyków powietrza, także zajrzyj sobie. I teraz wycinamy dziurkę. Do wylewania wycinamy większą dziurkę niż do konturu, dlatego że y, możemy sobie na to pozwolić, żeby ten lukier wypływał szybciej. I też tą dziurkę sobie kontrolujesz. Jeżeli jesteś na samym początku, y, pewnie będziesz robić większą. Jeżeli będziesz już dłużej lukrować, będziesz robić mniejszą, bo twoje lukrowanie będzie już po prostu szybsze, twoja ręka będzie wprawiona. Ale zawsze sobie sprawdzaj, zawsze lepiej jest wyciąć mniejszą dziurkę i sprawdzić, jak ten lukier wylatuje, niż zrobić od razu wielką dziurę i po prostu zrobi nam się jedna wielka kałuża. I teraz przechodzimy do systemu wylewania, który ja stosuję. Przede wszystkim zawsze, jak zaczynam wylewać równą powierzchnię, to wylewam najpierw przy samym konturze, dookoła, przy samym konturze. I potem poszczególne elementy zakrywam. Czyli jak mam jedno ciastko okrągłe, to lecę po konturze i potem ciągnę to wszystko do środka. Ale jak mam takie ciastka, które mają jakieś różne kształty, różne elementy, to staram się później wybierać sobie elementy najmniejsze i najpierw je zalukrowuję, a potem te największe. I tu Ci pokazuję po kolei. Pierwszy etap, lukrowanie przy samym konturze. Tak, żeby lukier doszedł do tego konturu. Nie boję się, że mi wypłynie, bo ma tutaj miejsce i się cofnie. I tak robię całe ciastko dookoła. Pomału, nie spieszymy się za bardzo, ale też nie zostawiamy tego, że zrobimy kawałek i zostawiamy, odchodzimy, dlatego że lukier wysycha dosyć szybko i potem będzie widać granice. I teraz jakbym miała jedną powierzchnię, to cały czas lecę dookoła, ale że mam uszy mniejsze, to najpierw sobie zalukruję uszy, ale nie lukruję tego tak albo tak.
Nie robimy tak, dlatego że ta powierzchnia później nie będzie za bardzo równa. Ten lukier się krzywo porozkłada. Cały czas staramy się dokładać tak, żeby ten lukier nam się tutaj ładnie sam rozkładał i łączył. I w zasadzie wtedy nie bardzo będzie nam potrzebny tutaj szpikulec ani wykałaczka, żeby ten lukier rozciągać, bo on się sam pięknie rozłoży. I to samo robię po drugiej stronie. I teraz zalukrowuję tą dużą część. I zobacz, cały czas tak, żeby nie zostawiać pustych miejsc. Uważam, że to jest najlepszy sposób, dlatego że nie wymaga później wielu zabiegów. Poza tym pęcherzyki powietrza, które mogą się dostać do tej powierzchni, są tutaj zminimalizowane, dlatego że lukrując jedną powierzchnię przy drugiej, blokuje to powietrze, które mogłoby się tam znaleźć. Jeżeli bym to robiła tak nierówno i wszędzie byłoby pełno dołków, pełno dziurek, czyli jakbym sobie tak lukrowała, to tych pęcherzyków będzie znacznie, znacznie więcej. I zobacz, w zasadzie nie muszę już nic ruszać, bo powierzchnia, jak widać, sama się rozłożyła. Sprawdzam tylko, czy tak jak tu albo tu, czy nie trzeba gdzieś dociągnąć. Wtedy biorę szpikulec bądź wykałaczkę i delikatnie takimi ruchami okrągłymi nadciągam sobie ten lukier, żeby wyrównać tą powierzchnię. Jak jesteś na samym początku lukrowania, to mm, no wiadomo, nie denerwuj się, nie stresuj się, że ci trochę nie wychodzi, bo przecież ty się dopiero uczysz. Nikt nie urodził się i od razu nie mówił, nikt nie urodził się, od razu nie chodził, e, nikt nie poszedł do pracy pierwszy raz w jakiejś nowej firmie i wiedział wszystko. Wszystkiego musimy się pomału nauczyć. E, Jedynym e, pomocnym etapem, który musisz wykonać, to ćwiczenie. Jeżeli wylukrujesz kilka takich powierzchni, uwierz mi, twoja ręka się przyzwyczai i naprawdę będzie ci to wychodziło bardzo ładnie, a za każdym razem będzie to coraz bardziej sprawniejsze. Pamiętaj tylko, że najważniejsze to jest równe ciastko, dobra gęstość i jeżeli nie masz pojęcia o gęstościach lukru, to odsyłam Cię do moich kursów, gdzie praktycznie w co drugim kursie jest przepis na lukier i jak go zrobić, a w każdym lukrze, do każdej dekoracji, do każdego etapu, jaki wykonujemy, pokazuję krok po kroku, jak taką gęstość sobie wykonać. Bo ile różnych możliwości zrobienia na lukrze, Tyle różnych gęstości potrzebujemy. Poza tym, jeżeli potrzebujesz to równe ciastko, e, dobre ciastko, przepis znajdziesz również do pobrania na moim blogu, e, słodki dekor kropka p l, ale również jak cofniesz się w filmach, e, tutaj na YouTubie czy na blogu, e, to znajdziesz takie wskazówki, jak, jak zrobić, żeby to ciasto było naprawdę idealne, żeby było proste, e, żeby było dobre, żeby nie sprawiało Ci problemów. Czyli równe ciastko, dobra gęstość, kontur, bardzo ważne, i system wy-, wylewania. Być może opracujesz sobie swój system wylewania. Najważniejsze, aby on się sprawdzał, aby on nie utrudniał Ci, e, pracy, aby on sprawiał, e, Ci przyjemność, żebyś czerpała z tego radość. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film, e, rozwieje Twoje wszelkie wątpliwości i przede wszystkim strach przed tym, aby zacząć lukrować. To naprawdę nie jest nic trudnego, tylko trzeba spróbować pierwszy raz. Większość moich kursantów, e, zwłaszcza tych, którzy pierwszy raz mieli styczność z lukrem, e, jak pisałam jakieś informacje zwrotne, to, em, pojawiały się takie informacje, wiesz, nie miałam pojęcia, że to jest takie uzależniające. Słuchaj, nigdy w życiu bym nie pomyślała, że ja, e, człowiek, który jest energiczny, nerwowy i, i w ogóle wieczny A D H D, potrafi usiąść do lukru i siedzieć, lukrować, wyciszyć się, sprawić, że wszystkie problemy po prostu znikły. Także życzę Ci tego, żeby te opinie, które do mnie wracają od moich kursantów, również trafiły do Ciebie i żeby z Tobą również się tak zadziało. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w kolejnych filmach.